Takiej dzisiejszej przerwy można to nazwać tak, ponieważ zazwyczaj robiłem szybciej dla was live'y. Ten, no dzisiaj robimy troszeczkę później live'a, bo no nie chce mi się spać, tak. Jakby mi się chciało spać, to bym zrobił wcześniej, żeby mieć to z głowy. No więc, no ale dzisiaj ja się czuję dobrze, więc teraz mamy live'a. Słuchajcie, ja w tym czasie nawet nagrywam tak, nagrywam dla was film, który może trwać nawet trzydzieści minut. Znaczy ja to skrócę w montażu, coś tam porobię, pokombinuję, ale chodzi o to, że e, będzie to taki film poradnikowy z instalacji programów od Adobe. Mogę wam tyle tylko zdradzić, że to będzie film z instalacji programów Adobe. Więcej wam nie zdradzę na ten film, ponieważ ten film wlatuje, mam nadzieję, że dzisiaj, e, jakiejś takiej godzinie dwudziestej max. Mam nadzieję, tak. Nie obiecuję, że tak będzie, ale jak nie dzisiaj, to może jutro wlecieć ten film na kanał, więc e, ogólnie on będzie w tym tygodniu jeszcze. Musi po prostu tak być. No bo właśnie ten poradnik nagrywam. Ja nie wiem, ile on będzie trwał, więc dlatego tak. Czekajcie, bo mi YouTube chat odłączył. Czekajcie. Zaraz do was wrócę, na chwilę live'a wywalić może. Słuchajcie, nie wiem, o co chodzi, że nie możecie pisać. Eee, coś ogólnie znowu problemy jakieś są z YouTube'em. Nie wiem, może jeszcze raz odpalę live'a.